Jeszcze jeden toast. Nie byłoby Państwa tutaj u nas, gdyby nie nasza Krysia. I nie możemy jej zaśpiewać 100 lat, bo jej tutaj nie ma, ale życzymy jej dużo zdrowia przede wszystkim, żeby nam wyzdrowiała, żeby tutaj z nami jeszcze była i przyjechała. I wielkie brawa dla niej, bo dzięki niej tu jesteśmy.
Ja tylko powiem, że Grażynka się myli, ponieważ wszystko nagrywamy i Krysia sobie obejrzy to na YouTubie, jak wszyscy śpiewają dla niej 100 lat.
No to proszę bardzo, to śpiewamy Krysi 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Coś tu widzę, że bardzo oficjalnie się zanosi.
Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W szczęściu, w zdrowiu, pomyślności świeci coraz jaśniej. W szczęściu, w zdrowiu, pomyślności świeci coraz jaśniej. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz.
Poprosimy szefa.
100 lat, 100 lat, niech żyje nam.
Zapraszamy pana.
100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam.
Andrzeju, zapraszamy. Zapraszamy pana, bardzo prosimy. Bardzo.
Andrzeju, chodź tutaj, teraz będzie kolejny 100 lat dla.
Nie, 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 poczekaj chwilę. Proszę Państwa, myślę, że będę wyrazicielką wszystkich Państwa i tu z tego miejsca podziękujemy szefowej, szefowi, Państwu tutaj za miłe przyjęcie nas w tym turnusie.
Całej mojej załodze.
Chwileczkę, chwileczkę, zaraz będą dla wszystkich życzenia. Personelowi, który naprawdę sprawnie obsługiwał nas w ciągu tych...
Kamerę tu. Kamerę
Który bardzo sprawnie nas obsługiwał w tym czasie, paniom z kuchni i cały personelowi kuchni za bardzo pyszne jedzonko. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękujemy ślicznie. Jeszcze nie koniec, bo mamy nadzieję, że jak wrócimy tu we wrześniu, to Państwo równie miło przyjmiecie nas, tak jak do tej pory przez tyle, tyle długich lat nas przyjmowaliście. A ja mam taką nadzieję, wierzę w to i uważam, że to się spełni. Więc życzymy Państwu, całej Państwa firmie wszystkiego najlepszego i sukcesów, a Państwu zdrowia i wszystkim Państwu życzymy zdrowia. Dziękuję bardzo.
No to teraz śpiewamy dla Grażynki i dla Andrzeja. Śpiewamy, śpiewamy.
Śpiewamy. 100 lat.
Nie śpiewamy. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie zaśpiewa, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie zaśpiewa, niech pod stołem zaśnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Hej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyją nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyją nam. 100 lat to za mało, 100 lat to za mało, teraz by się 200 zdało. 100 lat to za mało, 100 lat to za mało, teraz by się 200 zdało. Pijcie po kropelce, pijcie po kropelce, póki szampan jest w butelce. Pijcie po kropelce, pijcie po kropelce, Póki szampan jest w butelce, pijcie jednym duszkiem, pijcie jednym duszkiem, nie kieliszkiem, lecz garnuszkiem. Pijcie jednym duszkiem, pijcie jednym duszkiem, nie kieliszkiem, lecz garnuszkiem.
Nasz Andrzej oczywiście, jak się rozszaleje i rozśpiewa, to nie wie, kiedy skończyć. I to jest jego największa zaleta. Teraz brawa dla niego i bawimy się. Proszę Państwa, jeszcze tort czeka, widzę, że niezjedzony. Zapraszamy po dokładki. Wszystkiego dobrego.
No a ja mam specjalną piosenkę, no dla was i mam nadzieję, że zatańczycie.
A co to, wesele czy co?
No tak, trzeba się weselić. Raz na 30 lat taki bal.
Tak jest. Dobra, to idziemy.
30 lat minęło, jak jeden dzień. Już bliżej jest niż dalej, o tym wiesz. 30 lat minęło, odeszło w cień i nigdy już nie wróci, rób co chcesz. A świat w krąg roztacza uroki swe i prosi, żeby brać. Na karuzeli życia pokręcisz się, byleby tylko nie za wcześnie spać. I chociaż czas pogania, śmiej się z tego drania, ciebie na wiele jeszcze stać. Bo tak mówiąc szczerze, w życiu jak w pokerze jest zasada karta stół. Więc nie wbijaj w głowę, żeś przeżył połowę, ale że dopiero pół. 30 lat minęło, to piękny wiek. 30 lat i nawet jeden dzień. Na drugie tyle teraz przygotuj się, a może i na trzecie, któż to wie. Bo świat tak ci podsuwa uroki swe, że pełną garścią brać. Na karuzeli życia pokręcisz się, bylebyś tylko nie za wcześnie spał. A gdy cię czas pogania, przodem puszczaj drania, bo masz 30 nowych, bo masz 30 nowych, bo masz 30 nowych lat.
Alleluja.